Dziecko jest po prostu żywe. Dziecko jest już naprawdę wyjątkowe, bo na tym etapie, powiem Wam, moja rwa kulszowa to dosyć tak intensywnie. Ogólnie jest to ból. I kupił mi tą poduszkę. Hej, hi, hello, wspaniali. Mam nadzieję, że u Was, kochani, wspaniali, wszystko dobrze. Nawet nie wiem, jak to mam zacząć, bo przyznam się Wam szczerze, że nie podniosłam kamery przez cały ten tydzień. Dzisiaj mamy piątek, ale piątek jest dniem, w którym robię aktualizację, jeżeli chodzi o pomiary, o wagę i o wszystkie measurementy. Muszę Wam powiedzieć, że ten tydzień nie był dla mnie łatwy, bo kilka tygodni temu powiedziałam Wam o tym, że się potknęłam, że zrobiłam małego fikołka. Jak na początku było w miarę okej, ale potem z czasem, zwłaszcza jak robiłam aktualizację właśnie dotyczącą pomiarów ciała i widziałam, że jakby moja waga przestała rosnąć, moje pomiary brzucha przestały również rosnąć, to powiem Wam, że przez te 2 tygodnie, kiedy tak się działo, miałam coraz więcej jakby wątpliwości, czy wszystko jest w porządku. Ja jeszcze <laughs> nie odczuwam żadnych kopnięć dziecka i bardzo, bardzo, bardzo na to czekam. I powiem Wam, że no te 2 tygodnie, 2 albo 3 tygodnie to były nawet, czy 2,5 tygodnia dokładnie. Odkąd to się stało, no non stop po prostu się dotykam za brzuch, wyczuwam, próbuję wyczuć to, czy dziecko kopie, próbuję wyczuć jakieś bicie serca. Potem jakby temat trochę ucichł, ale ja nadal po prostu, zwłaszcza rano, po prostu po przebudzeniu miałam coś takiego, że czy wszystko jest okej, czy wszystko jest okej. I zazwyczaj nie panikuję, nie jestem typem panikary. Aczkolwiek to też chyba nie była taka mega panika, bo przyjęłam i przyjmowałam to wszystko na spokojnie. I mówiłam sobie, że zwłaszcza jak kilka razy miałam też czkawkę, wiecie, takie poruszenie po prostu nagle ciała, to potknięcie moje było jakby czymś bardzo podobnym w odruchu. Bo ja nie dotknęłam brzuchem, nie upadłam na brzuch ani nic, tylko się po prostu potknęłam i to był taki jakby delikatny wstrząs do ciała. I starałam się jak najbardziej siebie uspokoić. Ale na początku tego tygodnia, właśnie w poniedziałek, kiedy miałam zacząć nowy tydzień, to zaczynało coraz bardziej i coraz bardziej mi to siedzieć w głowie. Kupił to urządzonko do mierzenia bicia serca dziecka. Nie zapłaciliśmy dużo, bo kupiliśmy używany sprzęt. Chyba 150 zł za to zapłaciliśmy razem z żelem USG. Ale co było najgorsze, jak to kupiliśmy, wrócę jeszcze. My teraz w poniedziałek mamy drugą wizytę prenatalną i będziemy mieć USG robione. Czyli w poniedziałek, tydzień wcześniej, przed tą wizytą, Kupiliśmy właśnie tą maszynkę do bicia serca, bo stwierdziliśmy, że jakby chcemy być spokojni i też taka maszynka nam się przyda po prostu na pozostałą część ciąży, bo to jeszcze będzie trwało wszystko przez 4,5 miesiąca jakieś. I jakby koszt tego urządzenia to jest koszt wizyty prywatnej u ginekologa, więc stwierdziliśmy, że kupujemy tą maszynkę, będzie na drugi dzień, zmierzymy to tętno i będę po prostu spokojniejsza dużo, że dziecko jest po prostu żywe. Ale to, goddammit, urządzonko, to cholerne, malutkie urządzonko, które miało wprawić, że będę spokojniejsza, sprawiło, że dopiero dzisiaj do nas dotarło, czyli w piątek, czyli 5 dni później, gdzie normalnie paczki przychodzą na drugi dzień. Zaczęliśmy szukać po prostu tego bicia serca. Wstawię Wam po prostu za chwilkę klip z tego ujęcia, bo zrobiliśmy to 2 razy. Pierwszym razem po prostu bez żadnych kamer, nic nie chciałam odpalać, byłam tak przejęta, chciałam po prostu usłyszeć to bicie serce. Bicie serca tak bardzo, że nie interesowało mnie jakby nic więcej. Łezki mi oczywiście popłynęły, jak zaczęłam słyszeć to bicie serca. I puszczę Wam teraz pierwsze bicie serca naszego dzidziusia. Będziecie słyszeć z takiego aparatu domowego. Okej, więc tak, to był dzisiejszy poranek i ogólnie ten tydzień był bardzo mentalny i miał po prostu dużo wyzwań psychicznych. Jest wszystko ok, więc mogę dzisiaj nagrywać na spokojnie i lecimy z aktualizacją, jeżeli chodzi o pomiary. W tym tygodniu jesteśmy w 18 tygodniu. W końcu moja waga poszła do góry, bo mam 64,3 kg i powiem Wam <laughs> jeszcze też to, że po raz pierwszy w życiu cieszyłam się na fakt tego, że moja waga poszła do góry. A naprawdę, naprawdę się tego obawiałam. Jak zobaczycie sobie centralnie raz, dwa, praktycznie 3 tygodnie z rzędu, moje pomiary były cały czas takie same. Moja talia, mój brzuszek 81 cm, moje biodra 103 cm i biust 88,5. Więc tak naprawdę najwięcej mi przybyło mi na wadze. Talia 1 cm, ale jest ten 1 cm do przodu.
I od razu, jak jesteśmy w takim zadowalającym i uśmiechniętym nastroju, że wszystko jest w porządku, od razu przejdziemy do mojej książeczki, do naszej kochanej książeczki z pomocą. Co tam się dzieje w tym 18 tygodniu, w którym teraz jestem? Zaczynamy miesiąc piąty. Dziecko ma już 14 cm długości i waży od 140 do 185 gramów. I jest porównywalna do wielkości piersi z kurczaka. Trochę to porównanie jest takie... Serio? Ktoś porównuje dziecko do kurczaka? Ale niech <laughs> będzie. I właśnie w 18 tygodniu, na co tak naprawdę ja czekałam, dziecko wypełnia już na tyle macicę, że mogłabym poczuć jego ruchy. Czytałam też i zdążyłam się zorientować, bo oczywiście w tym tygodniu googlowałam ile mogłam, siałam sobie sama panikę w głowie przez to trochę, ale że podczas pierwszej ciąży jest trudniej kobietom odczuwać fakt tego, że dziecko się po prostu rusza w środku. Jest to dużo łatwiejsze na przykład jak kobieta jest w drugiej czy trzeciej ciąży, bo już wie jakby jak te ruchy odczuwać. Kolejnymi umiejętnościami, które nasze dziecko w tym tygodniu już ma, to to, że potrafi czkać i ziewać. I jego czkanie najprawdopodobniej ja sama będę też również w stanie odczuć przez brzuch. I nasze dziecko jest już naprawdę wyjątkowe, bo na tym etapie pojawiają się u niego linie papilarne. I jakie mam jakiekolwiek nowe symptomy, nowe, stare symptomy, co się tam stało tak naprawdę z niektórymi innymi symptomami ciąży, które miałam wcześniej, to odkąd zaczęłam regularnie ćwiczyć, odkąd siedzę na tej piłce medycznej, bo ja cały czas na niej siedzę, również jak pracuję po prostu na komputerze, powiem Wam, moja rwa kulszowa zniknęła, nie ma jej. Bardzo się z tego powodu cieszę. Krzyże bolą mnie, ale tylko czasami, jak naprawdę bardzo, bardzo długo chodzę. Natomiast fun fact jest to, że mogę spać na plecach. Bardzo często budzę się rano, bo zazwyczaj zasypiam na prawym albo na lewym boku, ale budzę się leżąc na plecach i nic mnie nie boli. Więc to też jest kolejny plus. Z takich plusów nie mam nudności, czuję się po prostu w porządku. Jem praktycznie cokolwiek i coraz częściej też zaczynam zauważać, bo jak ograniczałam drób, bo mi po prostu śmierdział, tylko że ja po covidzie miałam też problemy neurologiczne i miałam zmieniony zapach, cebula, czosnek, Właśnie drób. Cebulę mogę już jeść, drób również mogę już jeść. Po prostu się odmieniło w tym momencie, więc coraz częściej po to sięgam, ale to nie jest dlatego, że mam na to ochotę, taką samą jak miałam ochotę przed ciążą, bo przed ciążą bardzo dużo jadłam właśnie kuraków. A teraz po prostu wiem, że powinnam go jeść ze względu na dzidziusia. I też jeżeli chodzi o pozytywy, to mam bardzo dużo energii. Śpię spokojnie całą praktycznie noc. Jak tylko się wysikam przed spaniem, to nie potrzebuję nawet iść w środku nocy do ubikacji, więc śpię calutkie 8 godzin, budzę się po tych 8 godzinach mega wypoczęta, z mega dużą energią. Chcę po prostu rozwalać świat. <laughs> Natomiast co mogę powiedzieć się negatywnego dzieje ostatnio? Myślę, że częściej się po prostu martwię, ale to było właśnie spowodowane tym jednym incydentem, tym fikołkiem, który zrobiłam. Ale poza tym teraz tak naprawdę rzadziej odczuwam fakt tego, że w ogóle jestem w ciąży, w sensie poza faktem tego, że jestem większa trochę i że mam brzuszek, to jakby nie odczuwam tego, że jestem w ciąży. Wspaniali, taka mała aktualizacja, ponieważ wczoraj Wam mówiłam o tym, że nie mam praktycznie żadnych symptomów ciąży, jeżeli chodzi o jej negatywne skutki. Tu się już mogę poprawić. Byliśmy w Nowym Sączu w galerii. Znowu pochodziłam trochę dłużej niż zwykle. I nie wiem, czy to właśnie przez to, że dłużej pochodziłam, czy akurat właśnie w tym momencie ma być taki czas na to, że ten symptom powinien się u mnie pojawić. Że jestem po prostu na takim etapie ciąży, że ten symptom się powinien u mnie pojawić. A mianowicie jest to coś, co widziałam w książce, nazwane jest bólem więzadła obłego. Czekajcie, żebym nie przekręciła. Tak, dokładnie. Ból więzadła obłego. Ogólnie rzecz biorąc, to ból ten występuje, kiedy więzadła na macicy zaczynają się po prostu rozciągać przez to, że nasz brzuch jest coraz większy. I ja ten ból odczuwam. I to dosyć tak intensywnie. Ale jak schodzę z łóżka, to teraz to jest po prostu raczek, nieboraczek, bo przechylam się na bok, potem jedną nogę zrzucam z łóżka, potem drugą nogę. To mega śmiesznie to wygląda.
I ogólnie jest to ból tutaj. Więc to nie jest ani miednica, tylko dokładnie mnie tutaj tak wszystko boli. Czasami czuję jakieś takie ukłucia.
I ból ten występuje nie jak się siedzi i nie jak się nie rusza, tylko on występuje właśnie jak się zaczynasz ruszać, czyli jak na przykład chcesz wstać, jak się na przykład chcesz Przewrócić na drugi bok, leżąc w łóżku. Jak się chcesz podnieść, on występuje kiedykolwiek, jak tylko po prostu chcesz wykonać jakąś czynność, czyli po prostu wtedy, kiedy napinasz swoje mięśnie. I nie jest on zbyt przyjemny, ale da się przeżyć. Też mam dwie fajne i bardzo przyjemne aktualizacje. Jedną z nich jest to, że jak możecie zobaczyć za mną, monitor został mi zainstalowany tutaj na ścianie, z czego się mega cieszę. A tu na górze mam 4 półeczki nad monitorkiem, więc z tego się również bardzo, bardzo cieszę. Bardzo zależało mi na tym, żebym miała monitor na wyższej wysokości. Niektórzy z Was mogą kojarzyć, bo mówiłam i wspominałam już o tym wcześniej, że mam problemy z kręgosłupem, stąd też piłeczka, nie tylko przez to, że jestem w ciąży, ale też dlatego, że mam problemy z kręgosłupem, mam dyskopatię na odcinku szyjnym, więc jak patrzę na laptopa otwartego, to patrzę trochę pod kątem i mam moją szyję mam zgiętą na dół. A teraz jak będę patrzeć na monitor na wprost, to moja szyja będzie cały czas w pozycji prostej i na tym mi dosyć bardzo zależało. Kolejną rzeczą jest to poduszka <laughs> ciążową, która jest mega zabawna. Powiem Wam, że fajnie ją mieć w łóżku, ale trzeba mieć mega duże łóżko, żeby się dodatkowo zmieściła, ale się mega na niej fajnie śpi. Jak się do niej przytuli i jak się właśnie wsadzi tą część pomiędzy nogi, to jest bardzo, bardzo przyjemne, więc jak jesteście w ciąży, to mega Wam taką poduszkę polecam. I ona też nie była droga, bo coś 49 zł, oczywiście na Allegro. I też co jest z niej fajne, to to tak naprawdę to jest takie 3 w jednym. Oprócz tego, że może ona być całkowicie rozłożona do spania właśnie. Też jak się ją zegnie i tu zawiąże, to do środka można włożyć dzieciaczka. I ponoć też, nie wiem jak to będzie funkcjonować, to właśnie jak to się zawiąże z tyłu, tak, tak, to żeby nie trzymać cały czas dziecka w rękach, to można na tym dziecko położyć i jest bliżej cyca, więc może też być do karmienia, o ile uda mi się to zrobić w przyszłości. Pożyjemy, zobaczymy. Też nie wiem, czy Wam mówiłam, że jestem po operacji plastycznej powiększenia biustu i zdążyłam się jedynie tyle dowiedzieć, że mogę mieć mniej pokarmu niż normalnie, ale mogę go również nie mieć w ogóle. Więc pożyjemy i zobaczymy odnośnie karmienia piersią. I to by było na tyle, kochani wspaniali, w tym vlogu. Pamiętajcie jak zawsze o łapce w górze, bo to bardzo wspiera mój kanał.
Jeżeli jesteś tutaj nowy, to zapraszam Cię do subskrypcji do mojego kanału oraz do włączenia dzwoneczka, który powiadomi Cię o nowych vlogach, a także o ćwiczeniu razem ze mną. A wkrótce pojawią się również rzeczy dotyczące dietetyki, nowe przepisy i te sprawy. Ja się z Wami w tym vlogu już dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca i do zobaczenia już wkrótce. Pa, kochani wspaniali! What's up?